Zacznijmy sobie od tego, że naprawdę nie musisz być gotów, gotowa na wszystko już dziś. Nie musisz wiedzieć, kim jesteś. Nie musisz manifestować idealnego życia w tydzień. Nie musisz mieć wysokich wibracji cały czas. Serio. Jesteśmy dziś w czasach, w których rozwój osobisty stał się trochę jak taki fast food. Wszystko ma być szybkie. Efekty mają być natychmiastowe. Skaczesz z jednego kursu na drugi, z jednej afirmacji do drugiej, z jednego podcastu, podcastu na drugi. Zapisujesz się na webinary z nadzieją, że to już ten moment, że wreszcie wskoczysz na wyższy poziom, że wreszcie to zaskoczy i że jak się postarasz, jak utrzymasz tę wysoką wibrację przez trzy dni z rzędu, to twoje życie nagle się zmieni, nagle będzie skok kwantowy. A potem wraca stary program, stara emocja albo stary schemat i wchodzi myśl, czy ja robię coś źle. No nie, nie robisz. Tylko prawda jest taka, że programy, które nosimy w sobie, nie znikają dlatego, że przykleimy je sobie na nasz vision board albo że powtórzymy afirmację pięćdziesiąt pięć razy. One są głębsze. Czasem mają swoje korzenie jeszcze w dzieciństwie albo nawet z poprzednich pokoleń. I nie chodzi o to, żeby ci to teraz przytłoczyło, ale o to, żebyś zrozumiała, zrozumiał, że wychodzenie z tych programów trwa, że nie u każdego trwa tyle samo. Niektórzy mieli więcej szczęścia, dostali w domu wspierające przekonania, więcej miłości, mniej lęku. A inni mają trochę więcej do odplątania i to jest okej. To nie znaczy, że jesteś popsutym człowiekiem. Znaczy, że masz po prostu inną ścieżkę. Moda na rozwój duchowy zrobiła coś pięknego. Otworzyła temat duszy, świadomości, rezonansu, ale też zrobiła coś bardzo niebezpiecznego. Zaczęła tworzyć nowe wymagania, nowe checklisty, nowe presje. Czy już się przebudziłaś? Czy już medytujesz co rano? Czy już wymanifestowałaś sobie partnera? Czy twoje myśli są wystarczająco pozytywne, żeby nie przyciągnąć negatywnej rzeczywistości? I znowu jesteśmy w punkcie. Nie jesteś wystarczająca, znowu gonisz. Tylko tym razem w spodniach do jogi i z Palo Santo w dłoni. Ale rozwój duchowy, ten prawdziwy, on nie wygląda jak Instagram. Czasem wygląda jak płacz w łazience. Jak konfrontacja z czymś, co bardzo długo nas bolało. Jak tydzień, w którym czujesz się kompletnie wyłączona. Jak moment, w którym masz dosyć afirmacji, dosyć pisania wdzięczności i dosyć świadomego jedzenia.
I co? I to też jest rozwój. Nie robisz tego źle, kiedy czujesz chaos. Nie robisz tego źle, kiedy twoje manifestacje się nie spełniają w tydzień. Nie robisz tego źle, kiedy znowu się boisz, znowu wątpisz, znowu czujesz się słaba. To nie znaczy, że nie umiesz. To znaczy, że się uczysz. I nie da się tego przeskoczyć, ani skrócić, ani ominąć. Można tylko iść swoją drogą. Uważnie, szczerze, po swojemu, bez udawania. Masz prawo rozwijać się w swoim tempie. Masz prawo mieć czas, żeby coś naprawdę poczuć, nie tylko zrozumieć. Masz prawo jeszcze nie wiedzieć. Masz prawo mieć etapy, kiedy nic się nie dzieje. Z pozoru, bo pod powierzchnią dzieje się wszystko. Neville Goddard mówił, że wszystko już jest. Ty tylko się do tego dostrajasz. Ale nie ma przycisku przyspiesz. Jest tylko przycisk ufaj. Zeland pokazuje, że jak bardzo próbujesz pchać rzeczy na siłę, to one się cofają, bo wszechświat nie działa przez napinkę, on działa przez rezonans, a rezonans działa, gdy jesteś prawdziwa, prawdziwy, autentyczna. Nawet jeśli autentycznie czujesz się dziś do dupy. Zmęczony, pogubiony albo po prostu przeciętnym człowiekiem. I co z tego? To jest ludzki stan. Nie jesteśmy zrobieni z mchu i magii. Jesteśmy ludźmi. A to już jest święte. W Matrixie wszystko ma działać perfekcyjnie, szybko, efektywnie. Ale my nie jesteśmy maszynami. Jesteśmy duszami, które przyszły tu po coś więcej niż checklistę naszych sukcesów. Po coś więcej niż idealny dzień. Po coś więcej niż manifestowanie rzeczy jak z katalogu. Jesteśmy tutaj, żeby doświadczać, poznawać, budzić się we własnym rytmie. Więc przestańmy się porównywać. Nie oceniaj, nie myśl, że jesteś gorsza, gorszy tylko dlatego, że jeszcze nie czujesz światła na twarzy i nie widzisz synchroniczności co chwilę, co godzinę. Jesteś dokładnie tam, gdzie masz być. I wszystko, co trzeba, dzieje się w twoim tempie, w twojej wersji, w twoim ciele, w twoim sercu, w twoim życiu. I to wystarczy.